Hello, I'm Jim Richards. I want to welcome you to this program.
Witam serdecznie w pierwszej części nowych serii pod tytułem Trzy dni, które zmieniły całkowicie cały świat.
You know, this month, of course, this, this is April, so we're gonna be celebrating Easter, or actually the resurrection of Jesus.
Zauważ, że kiedykolwiek ludzie obchodzą święto zmartwychwstania, w języku angielskim nazywają to Easter.
We're not really celebrating Easter. That's a, that's in fact a pagan holiday. But we're celebrating the resurrection of Jesus.
Jednak święto Easter zawsze miało korzenie w pogańskich zwyczajach, a nie chrześcijańskich.
Let me just encourage you. You know, don't, don't get all torqued out or upset or condemned about the people who would try to make you feel bad about celebrating the resurrection of Jesus, uh, this time of the year.
Ponieważ święto zmartwychwstania tak naprawdę w ogóle nie pokrywa się z prawdziwą datą, ale jednak z drugiej strony nie pozwólcie, aby ktokolwiek was krytykował i osądzał z tego powodu, że właśnie na początku kwietnia obchodzimy święta zmartwychwstania na całym świecie, bo jako dzieci Boże powinniśmy użyć ten okres, aby podzielić się z ludźmi o tym, co Jezus uczynił dla ciebie w twoim życiu przez swoją śmierć, pogrzeb i zmartwychwstanie.
Uh, have a great time, but make it about Jesus. Make it about his resurrection. Use this as a chance to teach your family what Jesus did for you through the death, burial, and resurrection. And let's turn this into a great time of personal restoration for you, where you connect to the, uh, the death, burial, and resurrection of Jesus.
A więc zapraszam cię do nowych serii, które będą poruszać i uczyć o najważniejszym wydarzeniu i przesłaniu, jakie kiedykolwiek moglibyśmy usłyszeć lub wygłosić.
This series this month is gonna be based on one of the most important messages I ever preached, Three Days That Changed the World. You don't want to miss one word of it.
Proszę, nie omiń ani jednego słowa tych serii.
More testimonies about the series, Three Days That Changed the World, than almost any other series I've ever preached, because what Jesus did through his death, his burial, his resurrection, and his inheritance is the basis for every aspect of our new covenant life.
Mam prawdopodobnie więcej świadectw na temat transformacji życia i myślenia innych, kiedy przesłuchali tę serię, niż jakiekolwiek nauczania lub serię kiedykolwiek wydałem, ponieważ mówi on o naprawdę najważniejszej rzeczy na całym świecie, o życiu, śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa, co jest absolutną podstawą nowego przymierza.
And sadly, we know less about that than we do anything else.
Ale niestety najczęściej zdarza się, że wiemy na ten temat bardzo niewiele.
This series is gonna change everything about how you relate to God. Three days that changed the world.
Mówimy o trzech dniach, które zmieniły cały świat.
Man alive. Just stop and think about it.
Pomyśl na chwilę.
All of the world's history changed around the death, the burial, the resurrection, and the inheritance of the Lord Jesus Christ.
Cała historia świata zmieniła się wokół śmierci, pogrzebania, zmartwychwstania i odziedziczenia tego, co Jezus uczynił na krzyżu.
There has been no other single event that has impacted all of history as much as this event.
Nie było i nie ma na świecie żadnego innego wydarzenia, które wywarło tak wielki wpływ na całą historię, jak to wydarzenie, te trzy dni.
And this is the most significant event for every believer.
Dla nas wierzących jest to także najbardziej szczególne wydarzenie, ponieważ cała nasza wiara skupia się i ożywia oraz wszystko, co jesteśmy w stanie doświadczyć, dotyczy się właśnie tego faktu przez to, co stało się na krzyżu oraz przez to, w co wierzymy na temat tych trzech dni.
This is, this is where all of our faith is focused and where all of our faith comes alive, and everything that we're gonna experience with God, we're gonna experience because of what happened in these three days and because of what we believe or, or about these three days. Now, I'll tell you, I want you to understand something. When I was first saved, or really when I was a little child, we learned about Jesus.
Kiedy dopiero co byłem zbawiony albo byłem małym dzieckiem, uczono nas na szkółce niedzielnej albo czasami w szkołach na lekcjach religii jakieś małe szczątki informacyjne o tym, że Jezus chodził po ziemi i czynił cuda i w zasadzie rzeczywiście dowiedzieliśmy się jakąś szczyptę wiadomości albo zrozumienia o tym, kim On był.
We, you know, we, we learned a little bit about him going around doing miracles. We learned a little bit about him doing this good thing or that good thing. And basically, we looked on Jesus, or the life of Jesus, to get some sense of understanding who he was. And, and really, we were, we were Basing our faith on Jesus as the Son of God, uh, just on what occurred, uh, during his life.
Ale w większości opieraliśmy naszą wiarę o Jezusa jako Syna Bożego tylko w oparciu o to, co On uczynił tu na ziemi w ciągu swojego życia ziemskiego.
Now, in Jesus' life, yes, he did some incredibly remarkable things.
Bo owszem, On uczynił niesamowite rzeczy, kiedy tu chodził po ziemi, bo On od początku był Emanuelem, On był Bogiem, który był z nami.
In his life, he was Emmanuel. He was God with us. He showed us what God would look like in real life.
On pokazał nam, jak Bóg by wyglądał w rzeczywistym życiu.
You see, when you would read the Old Testament, uh, you, you get these ideas, you'd extrapolate these doctrines, you'd have these concepts that you would walk away with that really may or may not be correct, or you'd make these assumptions about what moved God or why God did certain things.
Jeśli przeczytałeś albo przeczytałbyś Stary Testament, zdobyłbyś pewne idee albo doktryny, koncepty, na podstawie których próbowałbyś chodzić, żyć, podejmować decyzje, a które nie zawsze mogą być spójne z prawdą. Na przykład pytania, dlaczego Bóg dokonał pewnych wydarzeń, rzeczy, ale kiedy odkryjemy, że religijni ludzie, ja ich nazywam religijniści, byli ludźmi, którzy mieli swoje uknute plany i doktryny w oparciu o, nazywam to lucyferiańskie doktryny.
But as we have discovered, religious men, I call them religionists, you know, men who, who had their own agenda, men whose doctrines were based on the doctrines of demons, or what I call a Luciferian doctrine, that, that we interpreted the Bible based on the religious corruption that had been sown into our hearts and minds.
Wielu z nich zinterpretowało Biblię w oparciu o skorumpowane, zwodnicze myślenie, tłumacząc Biblię w niewłaściwy sposób i siejąc tak fałszywe ziarno od wieków w tych, którzy pragnęli poznać Słowo Boże.
So even though we had the Bible, we still had an inability to see what God really looked like, what his nature, what his character was all about. So when Jesus comes to planet Earth, he does only what he sees the Father do.
Więc nawet kiedy ludzie mieli dostępną Biblię do czytania, oni wciąż nie byli zdolni dojść i zobaczyć prawdziwą Bożą, kochającą naturę, bo kiedy Jezus przyszedł na ziemię, czynił dokładnie, co było w sercu Jego Ojca, ponieważ Hebrajczyków jeden trzy potwierdza, że On jest dokładną reprezentacją, odbiciem naszego Boga, Ojca.
He speaks only what the Father has spoken. Everything he does is an exact representation, according to Hebrews one three, of, of God. And so now we don't have to wonder what God's like. Now we don't have to guess at the nature of God. We don't have to guess how God uh, relates to healing or why he heals people or how he heals.
Dlatego teraz już nie musimy przypuszczać, myśleć, jaki jest Bóg, w jaki sposób On odnosi się do uzdrowienia, do ludzi.
We don't have to guess about any of that kind of stuff. We don't have to wonder how God relates to people who are struggling with, with some life challenges, who are struggling with sin.
Nie musimy zgadywać i nie musimy domyślać się, w jaki sposób On się odnosi do tych, którzy zmagają się z różnymi problemami w życiu, bólem, albo w jaki sposób Bóg myśli o religii, ponieważ wystarczy, że spojrzymy na Jezusa i powiemy, no tak, Bóg odniósłby się do wszystkich religijnych ludzi w taki sam sposób jak Jezus.
We don't have to wonder how God feels about religion or, or any of these kinds of things, because we can look at Jesus and say, hmm, this is the way God would have talked to a bunch of religious people that were trying to take people into religious captivity. Hmm.
Czy On pobłażał tym religijnym faryzeuszom, którzy utrzymywali ludzi w umysłowym niewolnictwie?
This is the way God would have shown mercy and challenged a person who was really, really in serious sin.
Nie. Ale także widzimy, w jaki sposób miłosierny, pełen łaski zachowałby się względem kogoś, kto był pełen grzechu.
Hmm. This is how God would have recovered a person that has backslidden, has slipped away and, and, and done something.
Ktoś, kto odszedł od Boga. Ktoś, kto dokonał czegoś strasznego.
Man, I tell you, we can look at this and see God.
Bo za każdym razem, kiedy spojrzymy na Jezusa, jesteśmy w stanie widzieć Boga.
But also, Jesus was the Word made flesh.
Ale także Jezus był Słowem, które stało się ciałem.
So Jesus came and he brought us grace and truth.
On przyniósł nam łaskę i miłosierdzie, co podkreślam w każdym moim przesłaniu.
And we've talked about this on past programs. And that word truth means that, that he didn't come and bring us new truth. He didn't come and bring us new information about God.
Jednak to słowo prawda, którą Jezus przyniósł, nie było czymś nowym, jakąś nową informacją o czym żeśmy wcześniej nie słyszeli, ale był czystą, klarowną intencją Bożą i całym Bożym przesłaniem, które wieki wcześniej przekazywał nam przez swoich proroków.
What he did was he was the perfect representation of the in true intentions that God had in everything that he ever said. You see, you can't understand the Old Testament if you think the God of the Old Testament was full of wrath, full of anger, full of judgment, out to get everybody.
Bo widzisz, nie możesz zrozumieć Starego Testamentu, jeżeli myślisz, że Bóg był pełen osądu, gniewu i zrzucał ogień i siarkę na ludzi, aby tylko wszystkich grzeszników poskromić.
And Jesus
Jezus pokazał nam wszystko, co Bóg miał w swojej intencji poprzez wszystko, co kiedykolwiek wypowiedział. Więc widzimy, jak słowo by wyglądało, jeżeli miłość byłaby absolutnym korzeniem wszystkiego, co Jezus kiedykolwiek wypowiedział. Bo kiedy spojrzysz na cały Stary Testament tylko z perspektywy miłości, dobroci i Jego łaski, wtedy wszystko zmieni się w twoich oczach. I nawet to, czego wcześniej nie rozumiałeś, nagle zaczniesz uświadamiać sobie, że jest to o wiele większe niż kiedykolwiek na to wcześniej patrzyłeś. Jezus także nam pokazał, co człowiek, który jest wypełniony Duchem Świętym, chodzący w pełni łaski Bożej, mógłby dokonać, jeżeli by wierzył w prawdę na temat samego siebie i prawdę na temat Boga. Jezus powiedział wyraźnie, będziecie dokonywać tych samych cudów, a nawet większych niż te, które widzieliście. Dlatego Jezus pokazał nam dokładnie, jak moglibyśmy wyglądać tu na ziemi, w jaki sposób moglibyśmy usługiwać innym. To wszystko Jezus nam zobrazował jako doskonały przykład. Ale interesującą rzeczą jest, że mimo że to wszystko jest tak dostępne dla nas, nawet jeżeli to wspomaga w naszej wierze, prawdą jest, że nic z tego nie ma nic wspólnego z korzyścią, jaką odnosimy, albo relacją, albo nawet uwarunkowaniem, przez który my odnosimy się do Boga poprzez nowe przymierze. Bo widzisz, wszystko, co mamy w Bogu, w Nowym Przymierzu, pamiętając, że mieliśmy Stare Przymierze i mamy Nowe Przymierze. Czy możesz sobie wyobrazić, że na przykład masz kontrakt z bankiem, który zezwolił tobie na użytkowanie ich budynku tak często, jak tylko chcesz, i w naszym kontrakcie będzie napisane, że musisz utrzymać ubezpieczenie za ten budynek i musisz zapłacić osiemnaście procent odsetek z tego, co nam płacisz. Załóżmy, opłatą jest dziesięć tysięcy dolarów.
Your building payment is ten thousand dollars.
A więc załóżmy, czas mija, a tobie nadarzyła się nowa okazja, w której możesz podjąć się nowego kontraktu w twoim zadłużeniu, wierzytelności. Więc udajesz się, rozmawiasz z nimi i dowiadujesz się, że byłeś w stanie założyć nową hipotekę o trzy i pół procent mniej. Więc teraz zamiast płacić dziesięć tysięcy dolarów za budynek, otrzymujesz wszystkie korzyści razem z tym idące, ale tylko za trzy tysiące i to jest twój nowy kontrakt, twoje nowe przymierze. Więc naturalnie nie weźmiesz kontraktu na dziesięć tysięcy dolarów, podczas gdy nowe przymierze, nowy kontrakt mówi, że to, co musisz zapłacić, to tylko trzy procent.
I tak mniej więcej wygląda Nowe Przymierze w Biblii.
Is a contract. And you know, one of the clauses that's in almost every contract is that this contract supersedes all previous agreements, whether written, oral, or implied.
To jest jakby nowa uchwała, która anuluje wszystkie poprzednie i zatwierdza, że jest zastępstwem w miejsce każdej uprzedniej zgody i jest zapisana, uchwalona i potwierdzona.
In other words, this negates every agreement that we had before. So the new covenant negates all of the arrangement about how we would relate to God, about what the promises were from God, and and, and, and how God dealt with the, the penalties, if you will.
Więc tak samo Nowe Przymierze neguje wszystkie zaaranżowane uprzednie postanowienia i w jaki sposób mamy się odnosić do Boga i względem wszystkich obietnic Bożych i w jaki sposób Bóg traktował, obchodził się, sądził różne sytuacje, konflikty, które zasługiwały na karę.
And, uh, and, and so now we have a new, we have a new contract. We have a new covenant, and this is how we relate to God. Now, that doesn't mean, as I've said so many times, that, that the Old Testament is done away.
To wszystko jest unieważnione Nowym Przymierzem. Ale to oczywiście nie oznacza, że mamy odłożyć Stary Testament, ale oznacza, że Stare Przymierze zostało skończone, czyli że wszystkie Boże obietnice wciąż należą do nas, ale one są i działają na zupełnie nowych, innych warunkach.
It just means that the Old Covenant has been done away. In other words, all those promises in the Old Testament, they are not, they're still mine, but they are mine under different conditions. All of the old curses of the Old Testament have been done away with because this new contract, this new covenant, we have different conditions.
Natomiast przekleństwo starotestamentowe zostało unieważnione i uchwalone krwią Jezusa, które przyniosło nam nowe warunki.
But I want you to realize everything about this new contract, everything I have in this new contract, in this new covenant, of, of how I'm gonna relate to God, what my, what my privileges are, what my benefits are, uh, how life is supposed to work for me, every bit of that is dependent on what happened while Jesus was on the cross, while Jesus was in the grave, when, when and how Jesus was raised from the dead, and what Jesus received as his inheritance.
Więc wszystko na temat tego nowego kontraktu, nowego przymierza i wszystko, co w nim mam, sposób, w jaki odniosę się do Boga, jakie mam przywileje, co mi się należy, w jaki sposób moje życie powinno wyglądać, to wszystko jest uzależnione od tego, co Jezus uczynił na krzyżu, co wydarzyło się, kiedy Jezus był w grobie i kiedy i w jaki sposób Jezus został wzbudzony z martwych oraz co Jezus przyjął jako swoje dziedzictwo.
So this means that, that my faith as a new covenant believer has to be based on what happened based on these three days, three days and three nights, Jesus was in the grave.
Więc to oznacza, że moja wiara jako wierzący Nowego Przymierza musi opierać się o to, co się stało w oparciu o te trzy niesamowite dni, trzy dni i trzy noce.
And, uh, you know, I always like to tell people, if you want to know how ignorant we are of, uh, the death, burial, and resurrection of Jesus, uh, just try to calculate the idea that, that the church tells us that Jesus died on Friday and was raised on Sunday.
Zawsze lubię mówić ludziom, jeżeli chcesz wiedzieć, jak wielkimi jesteśmy ignorantami życia Jezusa, śmierci i zmartwychwstania, wystarczy, że spróbujesz skalkulować, w jaki sposób kościoły dzisiaj uczą o tym, że Jezus umarł w piątek, a już w niedzielę zmartwychwstał.
Let me, let me explain this to you. It doesn't matter if you squint your eyes or how you hold your mouth.
Bo naprawdę, niezależnie jaką minkę teraz zrobisz, albo jak zgryziesz usta, albo zaciśniesz zęby, ale nigdy nie możesz uczynić od piątku wieczora do niedzielnego poranku okresu trzech dni i trzech nocy, bo Jezus nie był ukrzyżowany w piątek wieczorem.
Uh, from you can never make from Friday evening until Sunday morning be three days and three nights. Jesus was not crucified on Friday evening. It doesn't calculate out. But we do actually know when Jesus was crucified, and it was three days and three nights, and, and he was crucified in conjunction with, um, with what was
To się nie kalkuluje. Jednak wiemy dokładnie z Biblii, że Jezus był ukrzyżowany i rzeczywiście to zajęło trzy dni i trzy noce.
Dotykam tego faktu, ponieważ jeżeli jesteśmy zmyleni, zwiedzeni o tym, jak długo to trwało, ile czasu był w grobie, mimo że Biblia wyraźnie o tym mówi, wtedy w czym jeszcze nas zwiedziono?
About when Jesus was crucified, how long he was in the grave, even though the Bible says something totally different, what else are we deceived about? What else do we misunderstand? What else is it that we have assumed to be true that religion has told us that in fact is completely inaccurate?
Jakie jeszcze czynniki reasumujemy, że są racją, ponieważ tak nas uczono, podczas gdy one są zupełnie niespójne z historią ani z tym, co podaje Biblia?
And, you know, and I'm not saying that anybody has told us these things to deceive us, or that anybody has told us these things to hurt us.
Nie mówię, że wszyscy, którzy nas to uczyli, byli kłamcami albo posiadali tajemny plan, by nas zranić, ale mówię, że poprzez tradycje i informacje, które były podawane z pokolenia na pokolenie, my to na ślepo zaakceptowaliśmy i próbujemy uczestniczyć, partycypować w układzie, tym nowym przymierzu z Bogiem, podczas gdy prawdą jest, że nawet nie wiemy, co się naprawdę stało, nie rozumiemy, nie wiemy jak i czemu nowe przymierze działa, nie wiemy, co się stało w czasie i poprzez śmierć Jezusa.
I'm saying that through tradition, information has been passed down generation to generation, generation to generation to generation, and we have accepted it, and we're trying to participate in this arrangement with God. We're trying to participate in this covenant with God, and the truth is we don't even, we don't even know what happened. We don't even know why the covenant is ours. We don't even know why the covenant works. We don't even know what happened during the death, burial, and resurrection of Jesus. This is the most important thing about which we should have a clear understanding and about which we should have uh, an immovable, unshakable faith.
Dlatego to jest najważniejsza rzecz, o której powinniśmy mieć najczystsze pojęcie i zrozumienie, na podstawie czego bylibyśmy w stanie zbudować niezachwianą wiarę.
And, but even though people talk about the cross and the message of the cross, and we know that the message of the cross is the death, burial, and resurrection, and his subsequent inheritance.
I mimo że ludzie często mówią o krzyżu, mówią o przesłaniu ukrzyżowania, śmierci i zmartwychwstania Jezusa oraz naszego dziedzictwa, i nawet jeżeli czynią do tego odnośniki, prawdą jest, że w większości najprawdopodobniej istnieje tam najmniej pokrywających się informacji, które uczą na temat krzyża niż wszelkie inne informacje nowotestamentowe oraz wydarzenia.
But in fact, even though people make passing references to the cross, the real truth is there is probably less accurate biblical information taught about the cross than any other single New Testament event. Yet, this is the pivotal point of our faith working.
A jednak to jest najważniejszy punkt, na którym powinniśmy się skupić całą naszą wiarę.
This is the, this is where it all comes together.
To jest punkt, sedno łączące wszystko inne.
Now, I want you to understand something. When Jesus went to the cross, he participated, the Bible tells us, in what, what, what I call the great exchange.
Pragnę, byś zrozumiał, kiedy Jezus poszedł na krzyż, Biblia mówi, On wziął udział w czymś, co ja nazywam największej przemianie.
Now, understand, Jesus went to the cross.
Proszę zrozum bardzo ważną rzecz, że wszystko, co Jezus uczynił na krzyżu, uczynił to tylko przez wiarę.
Everything he did when he was on the cross, he did by faith. In other words, he trusted God. He trusted God that even though he was gonna be alienated from God and become sin and take the punishment for all mankind, he trusted that God's promise to him about being raised up in righteousness, that God's promise to him about being raised up in newness of life was an absolute promise, and that he could trust God.
Innymi słowy, On ufał Bogu, że nawet jeżeli będzie oddzielony, absolutnie wyalienowany od Boga i od wszelkiej dobrej rzeczy, On wciąż ufał Bogu, że to, co Mu obiecał, że wzbudzi Go z martwych do sprawiedliwości i do nowego życia, było absolutną obietnicą i że mógł zaufać Bogu.
He trusted God. He endured the shame of the cross because, again, he looked ahead to the prize that was ahead.
I to dało mu siłę, by wytrzymać każdy ból, sromotę, śmierć, ponieważ patrzył na cenę, którą Bóg mu obiecał, cenę zbawionych dusz.
He looked ahead to the promise that God had given him. He, he trusted God in every aspect. I mean, everything that he encountered, he faced it because in his heart, he trusted the Word of God.
W każdym aspekcie, wszystko, czemu stawił czoła, On był w stanie to uczynić, ponieważ ufał Słowu Bożemu, ufał temu, co już mu Bóg powiedział.
He trusted what God had already said, what God had already promised. So Jesus goes to the cross, and he becomes everything that we would become.
A więc, kiedy Jezus poszedł na krzyż, stał się wszystkim tym, w każdym szczególe, czym my byśmy się stali, albo powiedzmy jesteśmy, zanim będziemy zbawieni.
He, or that we are, you know, before getting saved. He suffers
On cierpiał wszystko, za co my byśmy musieli wycierpieć, jeżeli On nie uczyniłby tego dla nas. On zapłacił każdą cenę. Biblia wyraźnie podkreśla, że byliśmy winni śmierci, a Jezus zapłacił za śmierć, na którą nie zasłużył, ponieważ wszedł, On zajął nasze miejsce.
Who do not believe uh, that Jesus uh, uh, really paid this debt and that Jesus actually had to suffer the things that he suffered?
Czy wiesz, że wciąż jest tak wielu ludzi, którzy nie wierzą w to, że Jezus naprawdę zapłacił całkowicie za nasze grzechy i rzeczywiście wycierpiał za nasze cierpienia?
Well, you know what? That's fine if you choose to believe that, but if that's what you choose to believe, then you have, then you have no faith in what Jesus actually accomplished, and you can only experience by faith uh, uh, some, some degree of religion.
Jeżeli jesteś tą osobą i wybrałeś tak wierzyć, wtedy naturalnie nie masz wiary w to, co Jezus tak naprawdę ukończył, dokonał. Dlatego nie dziw się, jeżeli nie jesteś w stanie doświadczyć Boga, jeżeli tylko znasz Go na jakimś poziomie religijnym albo gdzieś w jakimś aspekcie jesteś oświecony, ale nie we wszystkim.
You can only experience some degree of, of feeling like you're enlightened or something. But every, when you start twisting what God said about the death, burial, and resurrection of Jesus, you are twisting the most uh, significant event in world history and in spiritual history, and you are twisting yourself right out of experiencing and knowing the life of God.
Bo zauważ, kiedy tylko zaczynamy przekręcać historię na temat Jego życia, śmierci i zmartwychwstania, wtedy podburzamy najważniejszą światową, historyczną sytuację, wydarzenie, wykluczając w tym nasz udział.
So Jesus, he, he goes to the cross.
A przecież to wszystko miało miejsce dla ciebie i dla mnie, dla nas.
Everything is by faith. And in fact, whenever he was raised from the dead, he was raised up by his own faith.
A więc kiedy Jezus poszedł na krzyż, zmarł i zmartwychwstał, On też dokonał zmartwychwstania przez swoją wiarę.
He believed God's promise. He did not let go of God's promise.
On wierzył w Boże obietnice, On nie zachwiał się.
So, <clears throat> so he is, he was raised up by his own faith.
Więc celowo powtórzę raz jeszcze. On zmartwychwstał przez swoją wiarę, dzięki czemu my mamy możliwość odbudować naszą relację z Bogiem.
And now we have the opportunity, the Bible tells us, to be reconciled to God. Now, you know, there are, there are many people today that are, that are teaching that the whole world's already reconciled to God.
Niektórzy dziś uczą, że cały świat się pojednał z Bogiem.
Well, um, that's, that's really a, a half-truth.
Jeśli tak myślisz, musiałbym przyznać tobie tylko połowę racji.
Jesus has died for the sins of the world.
Tak, Jezus zmarł za grzechy wszystkich ludzi.
Jesus has paid the price for every man, for every man's sin.
Jezus zapłacił cenę za grzech każdego człowieka, lecz apostoł Paweł po zmartwychwstaniu Jezusa, on domagał się, wręcz błagał, aby wzięli udział w tej niesłychanej, potężnej wymianie.
But the Apostle Paul, after the resurrection of Jesus, he implored people to enter into or participate in this exchange, which means that even though Jesus has done his part, we don't participate in it.
Co oznacza, że nawet jeżeli Jezus uczynił swoją część, wtedy my tego nie będziemy w stanie doświadczyć w naszym życiu, dopóki nie wejdziemy, nie wkroczymy w tą wielką wymianę, która zamienia nam miejsca, gdzie Jezus bierze na siebie wszystko to, na co my żeśmy zasłużyli, a my dziedziczymy wszystko to, na co On zasłużył.
We don't experience it in our life until we enter into this exchange, this, this trading places, if you will, where he takes all that we deserve and we take all that he deserves. And, and that's, that's why it's the great exchange, because we literally trade places.
Dlatego to się nazywa wielką wymianą, ponieważ dosłownie zamieniliśmy się na miejsca z Jezusem.
And uh, just like Jesus had to use his faith to participate in it, we have to use our faith to participate in it forward.
I tak samo jak Jezus musiał użyć swojej wiary, aby tego dokonać, teraz my musimy użyć swojej wiary, aby to rzeczywiście miało miejsce w naszym życiu.
Otherwise, we do not experience the grace, the power, the strength of God uh, to notice as a reality in our life. Now, here's a really, really key thing you want to come to realize about the death and resurrection of Jesus.
W przeciwnym wypadku nie jesteśmy w stanie użyć, doświadczyć, działać w mocy Bożej i w Jego potężnej sile jako w naszej realności, nowej rzeczywistości.
Anything that Jesus did not experience through the death, burial, and resurrection and inheritance,
A oto, co pragnę, abyś sobie uświadomił na temat zmartwychwstania Jezusa.
you would personally have to experience it
Wszystko, czego Jezus nie doświadczył przez Jego śmierć, pogrzebanie i zmartwychwstanie, Ty osobiście musiałbyś tego doświadczyć i zapłacić za to swoją własną ceną.
uh, and pay for it yourself. If you didn't pay for it. In other words, when the Bible talks about Jesus being alienated from God, you know, there's people say, oh, he wasn't really alienated from God.
Niektórzy uważają, a Jezus nie był oddzielony od Boga.
Oh, yeah, he was really alienated from God. The language of the New Testament and the language of the Old Testament makes it very clear that Jesus became our sin.
Oczywiście On był kompletnie odseparowany od Niego. I Biblia wyraźnie podkreśla, że On stał się naszym grzechem.
He didn't just talk about our sin. He didn't just carry our sin.
Biblia nie mówi o tym tylko, że wziął na siebie, ale On stał się grzechem i został zupełnie odseparowany od Boga.
He became completely alienated from God. Why? Because if he hadn't been, we would have to be alienated from God for our sin.
A gdyby tak się nie stało, wtedy to byłoby naszym strasznym przeznaczeniem.
The Bible tells us that, that he died the death that we should die. Why? Because otherwise we would have to die that death.
Jezus umarł śmiercią, jaką my powinniśmy umrzeć.
The Bible tells us he went to Hades, the abode of the wicked.
Czemu? Bo nie było innego wyjścia za przekleństwo, które było nad nami i za nasze grzechy.
Why? Because if he had not gone, we would have had to have gone.
Biblia mówi, że Jezus zszedł do piekieł. Dlaczego?
The Bible says that he used his faith to, to uh, uh, be raised from the dead.
Ponieważ Biblia mówi, że my na to zasłużyliśmy. Biblia mówi, że Jezus użył swojej wiary, aby zmartwychwstać.
Now, if he had not done that, we would have to face that and do it by our own faith.
A gdyby tego nie zrobił, my także byśmy musieli zmartwychwstać przez naszą osobistą wiarę.
The Bible then says he cast Satan out of heaven and stripped him of all principality and power. Why?
Biblia mówi, że On zrzucił szatana z obłoków niebieskich i starł jego moc raz na zawsze.
So we would never have to fight with him and fight that battle with him personally. The Bible says that he sat down at the right hand of God and received an inheritance.
Czemu? Abyśmy my nie musieli tego czynić. Biblia mówi, że Jezus usiadł po prawicy Ojca swego.
And why? Because had he not done all that, we would have had to, we would have had to uh, bring about our own inheritance.
Dlaczego? Ponieważ gdyby On tego nie uczynił, wtedy i nam nie przysługiwałoby takie miejsce. Nie mielibyśmy bez Jezusa żadnego dziedzictwa.
And so Jesus used his faith to accomplish all that he accomplished in this exchange, and we use our faith to enter into his.
Dlatego kiedy Jezus użył swoją wiarę, aby ukończyć wszystko, co ukończył dla nas i za nas, wówczas my musimy użyć naszej wiary, aby wejść w Jego przedsionki.
Romans five six says this. It says, when we were still without strength in due time, Christ died for the ungodly.
Rzymian pięć sześć mówi: wszak Chrystus, gdy jeszcze byliśmy słabi, we właściwym czasie umarł za bezbożnych.
Isn't that alive? Isn't it amazing that Christ died for us before we ever made the decision to accept him, before we ever made the decision to give our life, before we ever made the decision to get out of sin?
Czy to nie jest piękne, że Bóg kochał i kocha nas, zanim jeszcze nawet Go znaliśmy, zanim żeśmy podjęli decyzję, żeby z Nim być?
Verse seven says, for scarcely for a righteous man will one die, yet perhaps for a good man someone would, would dare to die.
Wiersz siódmy mówi, rzadko się zdarza, że ktoś umrze za sprawiedliwego. Prędzej za dobrego gotów jest umrzeć.
Well, and that's the truth. You know, people think that God only does what he does for good people.
Dlatego często ludzie wnioskują, że Bóg jest dobry i robi dobre rzeczy tylko dla tych, którzy są sprawiedliwi, dobrzy.
I'll tell you something. God does what he does for the world and offers it as a free gift that we can receive anytime we want to accept it based on believing his truth.
Jednak Bóg zapewnia nas, że On daje darmowe, pełne miłości wiary, ponieważ On chce być dostępny dla nas w każdej godzinie, w każdej chwili, ktokolwiek Jego zapragnie.
It says in verse eight, but God demonstrated his own love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us.
W ósmym wierszu jest napisane wyraźnie, Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł.
Man alive, this is the place where we see God's love. This is the place where we see what the Bible calls the propitiation, the satisfying of God's wrath against our sin.
Tutaj widzimy niezrozumiałą, niesamowitą miłość Bożą.
And, and God did it for us when we didn't deserve it, when we didn't want it, when we didn't love him, when we didn't want him.
Jezus był przebłaganiem za nasze grzechy. On wziął na siebie cały gniew, który należał się nam.
Verse nine says, much more then, having been justified or made righteous by his blood, we shall be saved from wrath through him.
I Bóg uczynił to, kiedy jeszcze na to w ogóle nie zasługiwaliśmy. Kiedy Go nie kochaliśmy, kiedy byliśmy daleko, kiedy dosłownie nie chcieliśmy Go, On już nas ukochał.
So we, we're, we're made righteous by his blood, and because we are in him, or the word through him can mean in him or through him, we are saved
Dziewiąty mówi, tym bardziej więc teraz usprawiedliwieni krwią Jego będziemy przez Niego zachowani od gniewu.
A więc jesteśmy usprawiedliwieni przez Jego krew, a słowo w Nim oznacza także przez Niego.
From the wrath of God. We are delivered from his wrath, and being delivered from his wrath, um, we have peace with God.
Jesteśmy zupełnie uwolnieni, usprawiedliwieni od Jego gniewu i mamy pokój z Bogiem.
The Bible calls this the covenant of peace. You know, the, the, the covenant that we have with God is called the covenant of peace because it is the covenant that God made with the Lord Jesus Christ.
Biblia nazywa to przymierze pokoju. Więc przymierze, które mamy z Bogiem, nazywa się przymierzem pokoju, ponieważ jest to przymierze, które Bóg uczynił z Jezusem, nie z nami osobiście, ale ze swoim Synem Jezusem.
He didn't make it with us. He made it with the Lord Jesus Christ. And he promised the Lord Jesus Christ, he said, he said, you know, even when you're gonna go over this, you're gonna be rejected for a while.
Bóg obiecał swojemu Synowi, nawet jeżeli kiedy przejdziesz przez straszną Golgotę, kiedy będziesz odrzucony, zapewniam cię, moja łaska będzie z tobą i cię wzbudzi z martwych, odkupi, a moje przymierze pokoju nigdy nie będzie z tobą zerwane.
He says, he says, he says, you know, my mercy's gonna be restored to you. And he says, uh, my covenant of peace will not be removed. And he said, and basically he says, you'll never come under judgment.
Innymi słowy, nigdy nie wdostaniesz się z powrotem pod gniew lub osąd.
People say, well, see, that's about Jesus. Well, you see, we are in Jesus.
Niektórzy to tłumaczą, no widzisz, to się odnosi tylko do Jezusa.
He did all of that for us. We never have to fear God being against us.
Ale widzisz, my jesteśmy w Nim, w Chrystusie, dlatego nigdy nie musimy się bać, że Jezus, a tym bardziej Bóg mógłby się na nas rozgniewać albo zrzucić osąd.
We never have to fear God pouring out his wrath on us because Jesus paid every bit of the price. See, when the Bible tells us that we need to believe that God raised Jesus from the dead and confess him as Lord, it's really not just talking about the fact that God raised him from physical death.
Przecież Jezus zapłacił całą cenę za nas raz i na zawsze. Kiedy w Jana trzy szesnaście jest napisane, że Bóg wskrzesił go z martwych, nie odnosi się to jedynie do fizycznej śmierci, ponieważ widzimy wiele wskrzeszeń, które się fizycznie dokonały.
Because a lot of people raised from physical death. Jesus raised people from physical death when he walked the planet Earth. Even in the Old Testament, people were raised from physical death.
Obserwujemy takie wydarzenia nawet w Starym Testamencie, ale aby wierzyć, że Bóg wskrzesił Jezusa z martwych, chodzi tu o to, że On rzeczywiście stał się naszym grzechem, że zapłacił za nas pełną cenę.
But believing that God raised Jesus from the dead is where we believe that he did become our sin, that he did pay the price, that he did suffer all for us. In other words, we believe God's account, uh, and we believe that even though Jesus became sin, when God raised him up, he raised him up, he conquered sin, death, hell, and the grave.
Innymi słowy, my wierzymy temu, co mówi Bóg i wierzymy, że nawet jeżeli Jezus stał się grzechem, kiedy Bóg wskrzesił go z martwych, wtedy On pokonał śmierć, grzech i wszelką moc złego.
Listen, this is the most important thing you'll hear. Come back in just a few minutes. I want to share. Important thing in your life is a clear biblical of what happened to the death, burial, resurrection, and subsequent inheritance of the Lord Jesus Christ.
Jedną z najważniejszych rzeczy twojego życia, twojego rozwoju jest, aby zdobyć i osiągnąć klarowne zrozumienie tego, co wydarzyło się na krzyżu oraz poprzez zmartwychwstanie Jezusa i twoje uczestnictwo i dziedzictwo w tym, co Jezus dla ciebie posiadł i zdobył.
You have nothing in God other than what Jesus obtained by his faith, and you participate in that by your faith in what he's accomplished for you.
Pamiętając, że uczestniczysz w tym przez swoją wiarę, poprzez to, co Jezus dla ciebie zdobył.
And this is gonna change everything about how you experience God.
I głęboko wierzę, że one zmienią sposób, w jaki będziesz doświadczał Boga.
And it's absolutely essential that you wrap your mind around this information about the death, burial, and resurrection.
Bardzo mi zależy, aby to stało się twoim punktem zwrotnym i punktem skupienia.
But you can't just stop there. This is not, this is not just about the information, even though the information is the starting point.
Jednak nie możemy się tylko tutaj zatrzymać, bo nie chodzi tylko o informacje, mimo że informacja jest naszym pierwszym krokiem, ale jeżeli nie odnowimy naszego umysłu przez to, co Jezus uczynił przez swą śmierć, pogrzeb i zmartwychwstanie i w twoim uczestnictwie w tym, wtedy problemem jest, że kiedy stawisz czoła jakiejkolwiek burzy albo problemowi, wtedy pierwszą rzeczą, do której się udasz w twoim umyśle, będzie jakaś teologia religijna albo stary koncept myślenia, w jaki sposób powinieneś odnieść się teraz do Boga.
You know, if you don't renew your mind with what Jesus did for you through his death, burial, and resurrection, what he obtained, uh, for you and the inheritance, then the problem is when you are faced with a challenge, the only place that you can go in your mind is to some philosophy, some humanistic religious philosophy, something that may contradict, uh, how we're supposed to relate to God. Listen, it's idolatry. It's a form of idolatry to go to God on the basis of anything other than the finished work of Jesus.
Pamiętaj, że Biblia nazywa to bałwochwalstwem, czyli czczeniem innych bogów, kiedy uciekamy się w takich momentach do czegokolwiek innego niż do krzyża.
When we go to God based on I've got faith and non-faith, we go to God, uh,
Niektórzy mówią, mam wiarę w swoją wiarę, albo wiarę w siebie i nie próbuję ciebie negować.
Trash it. I know you should in your faith. But your faith in the finished work of Jesus.
Powinieneś być bardzo odważny w tym, w co wierzysz, ale przede wszystkim powinieneś umieścić swoją wiarę w ukończonym dziele Chrystusa, bo jeśli tak nie jest, wtedy na pewno pokładasz całą swoją nadzieję, ale w czymś albo kimś innym.
And if your faith is in anything else, then you're trusting something other than the death, burial, and resurrection. And the whole covenant, the whole provision of the covenant, the whole promise of the covenant, the whole protection of the covenant is all based on what we have in Him, because of this exchange has taken place.
A przecież cała ochrona Nowego Przymierza opiera się tylko na tym, co my mamy w Nim, ponieważ dokonaliśmy, dozwoliliśmy na tą wielką zamianę.
So plant that in your mind so that immediately when you are faced with a challenge, uh, it comes up in your mind.
Więc natychmiastowo, kiedy teraz stajemy przed jakimkolwiek wyzwaniem, problemem, wtedy wiemy, nasz umysł już wie, że Jezus zdobył to wszystko dla mnie i że już nie muszę się bać.
No, this is mine. Jesus took care of this for me. Now, another thing I want to encourage you to do is on our website, I want you to go in and maybe for Easter, communion with your family.
Zachęcam cię gorąco.
I have a communion service uh, that on our website.
Sporządź wieczerzę z twoją rodziną. Na moim kanale jest umieszczony specjalny film pod tytułem Wieczerza Pańska, abyś był w stanie albo dowiedział się, w jaki sposób to uczynić, jeżeli na przykład nie jesteś doinformowany, ponieważ Jezus pragnie, abyś obchodził Jego pamiątkę śmierci poprzez wieczerzę, inni nazywają to komunię, także u ciebie w domu.
I think for Easter, get your family together, get your friends together, get your prayer group together, your Bible study group together, and do this uh, biblically based communion that revolves around the death, burial, and resurrection. I'm telling you, this is this is this is where you start to see seeing this as experience uh, in your heart and in your mind.
To nie jest tylko obrządek kościelny, ale zobaczysz, że kiedy będziesz to przeżywał w swoim sercu, doświadczał, wtedy wszystko zmieni się w twoim życiu.
But you're gonna you're gonna start fighting every battle that goes on in your mind about, about what's happening to you, about what should be happening to you, about what you're not gonna allow to happen in your life, and what you're gonna call for every bit of that will be based on what you know Jesus did for you at the cross on a daily basis.
Rzeczy, o które się modlisz, aby się wydarzyły, albo o których myślisz, że już dawno powinny się wydarzyć. Bóg to wyprostuje, albo rzeczy, których nie powinieneś dopuścić do swojego życia. Kiedy wiesz, co Jezus dokonał na ciebie na krzyżu, to zmieni całą twą perspektywę i życie.
Your faith is
Zapraszam do kolejnych części.